Mieliśmy truskawkowy księżyc. Dlaczego truskawkowy? Dlatego, że w Ameryce lata temu zobaczyli, że księżyc jest w kolorze truskawki podczas zbioru truskawek. I od tamtej pory mówią truskawkowy księżyc. Ale z mojego aparatu, z mojego telefonu nie widać tych takich pięknych kolorów. Przybliżyłam i nie jest to samo, jak był w rzeczywistości. I w tym samym czasie zrobiło się bardzo zimno, chociaż mamy zimę, ale zrobiło się jeszcze zimniej. A teraz zobaczycie dlaczego. Ten filmik i zdjęcia wzięłam z internetu. To nie jest moje. Śnieg spadł w innych województwach, dosyć daleko, gdzie ja mieszkam. Będzie jakieś 2000 kilometrów, ale widzicie, ile jest śniegu. To po prostu skrzyżowało życie ludzi i zwierząt, a u nas jest bardzo, bardzo zimno.
Przyszłam do sklepu kupić coś i mówię, zobaczę na jajka. Półka całkiem pusta i tutaj jest jedno jajko, widzicie? Tak u nas jest z jajkami. Muszę pojechać do innego sklepu, do Aldi, tam zawsze kupuję jajka i nie są bardzo drogie.
Tak samo jak w ubiegłym roku, a moja wnuczka miała koncert taneczny drugi raz, w ubiegłym roku miała pierwszy raz. Babcia kupiła jej kwiatki i babcia kupiła jej kapkę i trzyma w ręku. Pokażę Wam, co będę mogła, bo nie wolno mi nagrywać na występach.
Jedziemy, w windzie jesteśmy. Walentyna będzie miała występ taneczny, ale Wam nie pokażę. Nie pokażę Wam, dlatego że nie wolno tam nagrywać. Pamiętacie, w ubiegłym roku miała pierwszy koncert i teraz ma drugi koncert.
Ona jest pierwsza z prawej strony.
Jestem tutaj, ja jestem tutaj.
A po koncercie rodzice muszą odebrać swoje dziecko, a wołane jest imię i rodzice muszą podejść i ją wziąć. Było dużo dzieci, dużo grup było i dzieci były odbierane z różnych innych drzwi.
Moja Valentina, the dancers. Excellent, she's so tired.
Did you check if she... Oh, she's got jam pie, yeah.
Bardzo zmęczona. Bez rodziców była od 10 rano do 2 po południu.
Patrzę przez okno na Pacyfik. Moja córka tak wczoraj stanęła i popatrzyła przez okno i zobaczyła dwa delfiny. Zanim wzięła telefon i nagrała, to one już zginęły.
One były bardzo blisko brzegu, tutaj gdzie ta biała piana. Były naprawdę olbrzymie i dwa tak jakby się bawiły.
<laughs> Czekolada na Gold Coast. Jestem u córki i pilnuję małego rozrabiaka. A ten malutki rozrabiak tutaj siedzi i pije baby chino. Smakuje ci? Mniam, mniam, baby chino. Jestem u córki na Gold Coast i pilnuję moją wnuczkę. Zobaczcie, co znalazłyśmy. Kwiaty robione na szydełku. Patrzcie, ile ich jest, całe stoisko. I nawet do włosów spinki dla dzieci. Patrzcie, całe bukiety. I tutaj malusieńkie takie. Moda nadchodzi do Australii. O, ładna prezentacja. Bardzo ładnie te bukiety wyglądają. 15 dolarów za taki bukiet. Jest 3 kwiatki w tym zrobione, a te inne będą w innych cenach. Ten jest 15 dolarów za jedną różę, za jedną.
Yeah, yeah,
A tamte 27 z wazą, bo waza kosztuje 12 dolarów.
because they come with the vase.
No, ładna prezentacja. Co kupujemy? Co kupujemy? Ciasteczka jakieś.
Chocolate eclair for me and something small strawberry mousse for Gia.
Chocolate eclair. What's that pink? Strawberry mousse. But she won't eat strawberry mousse.
Which one? <laughs>
Co ty chcesz, Gia? Z babcią jeden, bo ty nie zjesz sama wszystkiego.
Yeah, you'll share one with Babcia and I'll have which one does Babcia like?
Coś nowego. Babcia nie wie, coś z orzechami. Ten krem, co to jest?
That's almond coconut thing.
Almond.
Tak, ty też chcesz? Też, dobrze, babcia kupi. Ty wybierasz, bo ma pomarańczowy kolor. O, good girl. Co chcesz? Co ci dać? To? To ci dać? To jest czekolada? Masz.
Hey, that's a sign.
Co to jest?
It's a sign.
Zobacz.
Here. Hold.
Dobre? Okej, babcia ci trochę da na talerzyku. Od Nyki? Jeszcze ma 2 godziny do spania, można jej dać troszkę.
You want some of this?
A to ja jestem w końcu. <laughs> Bardzo zajęta jestem wnuczką, to więc nie możecie mnie widzieć. Co? Mama dzwoniła i tata pojechali do Melbourne i jej siostrzyczka zadzwoniła. Porozmawiali, popatrzyli na siebie przez telefon. Tak? Idziemy, jesteśmy w sklepach. Przyszłyśmy z wnuczką, żeby ją po prostu zabawić trochę. I jesteśmy w sklepach, jedziemy teraz do domu. A miałyśmy ciastko i herbatę. I tutaj musiałabym być sama, bez wnuczki, żeby wam dużo pokazać. A byłyśmy tam na górze, wysoko. Ale wiecie, jak to jest z dzieckiem. Ciągle człowiek musi uważać. Ona jest jeszcze malutka. Bardzo dobra, ale malutka. A tutaj jest ta z przodu Fresh Food Market. Olbrzymi sklep z warzywami i z owocami. I bardzo tanie w porównaniu do innych sklepów. Więc zrobiłam zakupy. Mamy już tutaj w wózku. Tam moja wnuczka i moja córka. I też młodszej córce powiedziałam o tym sklepie, że jak tutaj przyjdzie, tutaj sobie może kupić albo zamówić się z tego sklepu. Idziemy teraz do auta, położyć tą młodszą spać. A jeszcze jeden dzień, jeszcze jedna noc i już na noc, następny dzień będziemy u siebie w domu. Całe zoo jest na balkonie, popatrzcie. Biało-czarny przyszedł. Ja jego nie widziałam wcześniej, nie wiem, jak się nazywa.
A te tutaj, widzicie głowy ich? Jedzą jabłko kolorowe. Zaraz pójdę z drugiej strony. Pokażę wam bliżej. One przyfrunęły tutaj, bo pies też je kolację. Nie, Betty, tak. Betty. Jedzą jabłka. A ten jest jakiś, nie wiem, ma taki mocny dziób, a takie mocne, z takimi dziubami to są ptaki, które zabijają inne ptaki. Nie, ten nie, boi się. Ja jemu dam psa ziarka jedzenie. Damy tutaj jemu, zobaczymy, czy będzie jadł. Będziesz jadł, czy nie? To nie jest dla was, to jest dla drugiego ptaka. O, wyrzucają. To nie jest dla was. Tutaj macie swoje jabłko. Pada deszcz. Zimno się zrobiło. A tamten czeka. A teraz mamy drugą tęczę dzisiaj. Tamta była mocniejsza. Ta jest podwójna. Jedno tutaj, a jedno tutaj. Padał deszcz, zimno, wiatr wieje. Jak tylko troszkę słońce wyjdzie, to od razu robi się tęcza. Ostatni dzień, dzień numer 3.
Hey.
I dzisiaj jedziemy do domu. W końcu jesteśmy wykończone, ale wnuczka była bardzo dobra dziewczynka. Tutaj mam gorącą czekoladę, a ona ma baby chino. Znowu bita taka piana. Wiecie, tam w Polsce też są mleko i troszkę na wierzch czekolady. I na sam koniec ja zmęczona, oczy sine, włosy do mycia, ale przeżyłam te 3 dni. Witam wszystkich serdecznie. Jak mnie widzicie w kuchni, to znaczy, że będę gotowała.
Zgadnijcie co? Moja rodzina w Polsce to robi na wszystkie okazje. Ja dzisiaj robię gołąbki z ryżem, mięsem w sosie pomidorowym i będę używać moje własne mrożone pomidory. Włożę okulary, bo idziemy do garków. Ryż się gotuje. Tutaj się smaży jedna cebula. Tutaj mam wołowinę. I wiecie, tutaj kapusta słodka, bo u nas te duże główki są takie twarde, nic nie można zrobić. Troszkę zmiękczam mięso. Będę robić tak, żeby mięso nie było bardzo ugotowane, bo wiecie sami, że mięso będzie w piekarniku z gołąbkami. Pieprzu, przyprawy, trochę papryki. Ryż jest prawie gotowy. Dodam ryżu i wymieszam to. Liście są miękkie, ale jeszcze będą się piekły w piekarniku. Dodam swojej pietruszki mrożonej z mojego ogródka.
Niedużo wyjdzie gołąbków z tych liści, z tej kapusty. Oddzielam je bardzo delikatnie i trzymam je tutaj, żeby odkapały trochę z wody. No i zawinę, ale widzicie, nadcinam tak te liście i delikatnie zdejmuję, bo po prostu nie będę miała dużo tych gołąbków. A dzisiaj przyjeżdża moja córka z jej mężem, a więc chciałam zrobić kilka gołąbków. A widzicie, zawinęłam, nawet nie zdążyłam nakręcić, jak je zawijam, ale ile wyszło, tyle wyszło.
Dzisiaj moja młodsza córka przyjedzie z mężem i to pewnie jeszcze zrobię pieczone ziemniaki i dzisiaj ich zjemy. A tutaj się pomidory gotują i z tego będzie sos, pójdzie do garka razem z gołąbkami. Teraz mam tutaj sos pomidorowy zrobiony.
Jak się upieką, to będą bardzo smaczne. Umyłam dwa wielkie liście. Przykryję ich z liśćmi. Piekarnik na 240. Na jakieś 2 godziny, bo to się musi dobrze zagotować w środku. I ubiorę też ziemniaki, pokroję i później włożę <laughs> do piekarnika i przed samym jedzeniem i będziemy mieć lunch.
Córka mi dała znać, jak daleko są od domu, więc ja wkładam ziemniaki, żeby były gotowe, gdy oni przyjadą.
Kartofle na wierzch, 40 minut i jedzonko gotowe.
Nie nagrywałam, gdy przyjechali, ale gołąbki zrobione, ziemniaki upieczone i były bardzo smaczne.